Zbiór, działania na zbiorach, definicje, przykłady. Zbiory będziemy oznaczać wielkimi literami alfabetu, na przykład A, B, C i tak dalej. Elementy zbioru będziemy oznaczać małymi literami A, B, C. Ten rysunek przedstawia zbiór A, który zawiera w sobie trzy elementy A, B i C. Możemy go również przedstawić w formie zapisu w takim nawiasie sześciennym, czyli w zbiorze A znajdują się trzy elementy A, B i C. Definicja pierwsza. Zbiory A i B są równe wtedy i tylko wtedy, gdy każdy element należący do zbioru A należy do zbioru B. I odwrotnie, każdy element należący do zbioru B należy do zbioru A. Równość zbiorów A i B zapisujemy A równa się B. Przykład pierwszy. Mamy dane zbiory A i B. Niech zbiór A to będzie zbiór cyfr potrzebnych do zapisania liczby dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem, a zbiór B to zbiór cyfr potrzebnych do zapisania liczby osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa. I co się okazuje? Popatrzmy na te liczby. W zbiorze A znajdą się zatem cyfry dwa, cztery i osiem. W zbiorze B znajdą się cyfry osiem, cztery i dwa. Jak popatrzymy na te zbiory, widzimy, że są one identyczne, zatem A równa się B. Definicja druga. Zbiór A jest podzbiorem zbioru B wtedy i tylko wtedy, gdy każdy element zbioru A jest elementem zbioru B. Zawieranie zbiorów zapisujemy w ten sposób i czytamy A zawiera się w B. Przykład drugi. Mamy dane zbiory A i B. A to zbiór cyfr potrzebnych do zapisania liczby dwadzieścia osiem. Zbiór B to zbiór cyfr potrzebnych do zapisania liczby osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa. No i teraz popatrzmy. Zbiór A składa się z dwóch elementów, z cyfry dwa i cyfry osiem. Zbiór B składa się z trzech elementów, cyfry osiem, cyfry cztery i cyfry dwa. Widać, że obydwa elementy ze zbioru A znajdują się również w zbiorze B. Zatem zapisujemy, że zbiór A zawiera się w zbiorze B. Definicja trzecia. Suma zbiorów A i B to zbiór tych elementów, które należą do co najmniej jednego z tych zbiorów. Sumę zbiorów A i B zapisujemy w następujący sposób. I czytamy A suma B. No i przykład trzeci. Jeśli zbiór A to zbiór elementów dwa, cztery i osiem, a zbiór B to zbiór elementów trzy, cztery i siedem, to wtedy zbiór A suma B będzie wyglądał następująco. No bierzemy dwa, później trzy, następnie cztery następnie siedem i ostatnią liczbą będzie osiem. Więc to jest pełen zbiór A suma B. Definicja czwarta. Różnicą zbiorów A oraz B nazywamy zbiór tych elementów, które należą do zbioru A i nie należą do zbioru B. Różnicę zbiorów A i B zapisujemy A minus B lub A minus B. Mamy tutaj dwa, dwie możliwości zapisu tego działania. No i przykład czwarty. Jeśli w zbiorze A znajduje się dwa, cztery i osiem, w zbiorze B trzy, cztery i osiem, no to teraz ze zbioru A patrzymy. Mamy dwójkę, której nie ma w zbiorze B, więc ona zostaje. A czwórka znajduje się również w zbiorze B, więc ją zabieramy. Ósemka znajduje się w zbiorze B, więc ona również zostanie zabrana. Czyli tak naprawdę A minus B będzie jednoelementowym zbiorem, w którym znajduje się cyfra dwa. Definicja piąta. Częścią wspólną lub inaczej nazywamy to iloczynem zbiorów A oraz B nazywamy zbiór tych elementów, które należą jednocześnie do zbioru A i do zbioru B. Iloczyn zbioru A i B zapisujemy A, iloczyn B. No i przykład piąty. Jeśli w zbiorze A znajdują się cyfry dwa, cztery, osiem, w zbiorze B cyfry trzy, cztery, osiem, no to teraz szukamy takich, które się powtarzają. Widać, że w obydwu zbiorach powtarza się cyfra cztery i cyfra osiem. No i wtedy zapisujemy, że A iloczyn B składa się z dwóch elementów, z czwórki i ósemki. Definicja szósta. Niech A będzie dowolnym zbiorem w przestrzeni Z i zbiór A zawiera się w tej przestrzeni. Dopełnieniem zbioru A w przestrzeni Z nazywamy zbiór tych elementów przestrzeni Z, które nie należą do zbioru A. Dopełnienie zbioru A zapisujemy A prim. No i teraz popatrzmy na przykład. Jeśli ogólny zbiór Z to zbiór cyfr od zera do dziewięciu, w zbiorze A znajdują się cyfry trzy, cztery i osiem, to wtedy wyznaczając dopełnienie zbioru A, szukamy wszystkich tych elementów, które znajdują się tutaj, ale nie należą do zbioru A. No to po kolei patrzmy. Czy zero znajduje się w zbiorze A? Nie. No więc znajduje się w jego dopełnieniu. Jedynka nie znajduje się w zbiorze A, więc znajduje się w jego dopełnieniu. Dwójka nie znajduje się w zbiorze A, więc znajduje się w dopełnieniu. Trójka znajduje się w zbiorze A, czwórka znajduje się w zbiorze A, piątka nie znajduje się, więc zapisujemy w dopełnieniu. Podobnie z szóstką i siódemką. Ósemka jest w zbiorze A, więc nie trafia do y, dopełnienia zbioru A. I ostatnią cyfrą, która tam trafi, będzie dziewięć.